Witajcie, kochani. Słuchajcie, było pytanie, jak żyje przeciętna rodzina amerykańska tutaj. I tak myślałem, że na ten temat taki zrobię krótki wywód, wiecie? Co to jest rodzina amerykańska? Chyba trzeba od tego zacząć. Przede wszystkim jest tutaj tak, tak wielka mieszanka narodów i kultur, no, że nie ma takiej jednolitej, wiecie, no, można, można powiedzieć, amerykańskiej rodziny. I, i tak na pytanie, co, jak żyje amerykańska rodzina, jest, no jest chyba jednak podobnie jak polska rodzina i rodziny w innych rozwiniętych, wiecie, państwach tego, tego naszego globu. I tylko tak, no chyba, chyba dla ciekawości, bo ponieważ mówimy tu no, głównie po angielsku, a hiszpański taki troszkę jest drugim językiem, co, co teraz prezydent zdaje się, że już zrobił język angielski oficjalnym językiem Stanów Zjednoczonych po raz pierwszy, odkąd od tysiąc siedemset siedemdziesiątego czwartego roku. No ale tak nie robiąc dygresji, powiem wam, że taka populacja, największa pochodzenie jest jednak niemieckie tutaj w Stanach Zjednoczonych. Także główne, główne to osiedlenie, takie zwłaszcza osiedlenie w tych no poza, poza miejskich terenach, to jest pochodzenia niemieckiego. Na południu w tej chwili jest bardzo dużo pochodzenia meksykańskiego, bo jednak ta migracja wylała się, wiecie, tak jak no Teksas, tam Arizona, Kalifornii bardzo dużo jest, to jest wszystko meksykańskiego pochodzenia i, i, no i takie tam jest jedzenie i taka kultura. Jest też, no w górach jest dosyć dużo właśnie angielskiego pochodzenia ludzi. No i na północy tam od, od, od Bostonu zdaje się, tak jak Maine, tam, tam są pochodzenia angielskiego raczej. No Irlandczyków jest sporo też w rejonach Bostonu i, i, i tej północnej, północno-wschodnich Stanów Zjednoczonych. Populacja tak zwanych amerykańskich, afrykańsko-amerykańskich ludzi, czyli kolorowych pochodzenia no, afrykańskiego, którzy zazwyczaj to są pochodzenia od, od niewolników, no to jest tutaj właśnie mniej więcej gdzie ja mieszkam, czyli południe Stanów Zjednoczonych na, na wschodnim wybrzeżu. Nawet tak no, no, w stronę Zatoki Meksykańskiej, teraz już Zatoki Amerykańskiej. No, dużo, duże siedlisko oczywiście kubańskie jest na, na południu Florydy. Także no, taki mniej więcej zarys tylko wam, wam dam. No i rodzina amerykańska. Chyba, chyba bym zaczął od tego, że moja, moja żona, moja żona, moja synowa, wiecie, jest prawnikiem.
I chodzi o życie rodzinne, na co mi zwróciła uwagę, ponieważ pracuje dla niej kobieta, która jest prawnikiem w Polsce, wiecie, z Trójmiasta. No i na co dzień jest jej podwładną. I wiecie, były w ciąży w tym samym czasie. Także ta nasza kobieta z Polski była troszkę wcześniej w ciąży, no i wzięła wolne. I wzięła maksimum wolnego, jakie mogła z pracy. I to chciałem właśnie powiedzieć o tym życiu rodzinnym, jak to zaskoczyło moją synową, że była w stanie wziąć ponad rok wolnego, bo, bo macierzyński i urlop i jest w sumie, jak wszystko się doda w Polsce, to chyba miała wtedy chyba rok i, i dwa miesiące. Jakoś tak wzięła tego, tego wolnego, wiecie. Co tak no troszkę z, z przykrością i zazdrością, chociaż moja synowa i syn mają oboje, macierzyński też dostali, to jak ja, jak ja tu przyjechałem, nie, nie było czegoś takiego. Także jak ja przyjechałem, to żona po prostu nie pracowała. Przez, zaszła w ciążę i przed, przed porodem, jak przestała pracować, to nie pracowała, aż drugi, drugi chłopiec nam podrósł i ja mogłem wziąć nocną zmianę, żeby opiekować się, to po prostu była w domu. I to takie były warunki, bo nie było po prostu takiej możliwości, żeby mieć płatne czy, czy jakieś nawet bezpłatne wolne z pracy. Po prostu odeszła z pracy i na tym się skończyło. Synowa dostała sześć miesięcy i syn dostał sześć miesięcy na, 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 właśnie na, na urodzenie dziecka. Także no, pomiędzy nimi mieli troszkę czasu, że mogli spędzić w domu i te dzieci chociaż troszeczkę pod, podchować. Ja, ja dopiero zacząłem się opiekować e, od ósmego miesiąca tymi, tymi dziećmi tutaj i, i mam je codziennie w domu. Nie? Synowa pracuje na, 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 na niepełny etat. Co chyba już pójdzie na pełny etat od przyszłego miesiąca, mi się zdaje, także też to się zmieni. No więc po, poza tym życie, no takie rodzinne, co jest chyba dużo inne, dużo inne. Nie jest takie jak, jak w Polsce. Tutaj są te olbrzymie lodówki i zazwyczaj zakupy się robi raz na tydzień. Także nie, nie, nie jeżdżą do sklepu codziennie, czy to drugi, czy to trzeci dzień. Zazwyczaj raz w tygodniu. No i rozpowszechniło się to odbieranie zakupów do samochodu. Po prostu zamawia się większe rzeczy, które synowa nie wybiera osobiście. To po prostu zamawia i wkładają je do bagażnika, podjeżdża, otwiera. Nawet jak dzieci są w tym w samochodzie, to nie ma znaczenia, po prostu przejazdem dostaje i, i jedzie do domu i tylko trzeba wnieść do, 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 do domu. Także ta, to jest ta wielka różnica, jak pamiętam jeszcze z ostatniej wizyty w Polsce, właśnie e, zawsze mnie dziwiły, że lodóweczki są w Polsce małe i że, że po prostu się kupuje no tylko małe ilości. No nie wiem, może teraz się zmienia, już dawno jej nie było, ale tu, tu, jest, tu jest taki styl i taki, tak, tak zazwyczaj wszyscy robią.
A także to trzeba od, od tego chyba zacząć. No, taka, takie życie rodzinne się zaczyna wcześnie rano. Jak mają dzieci, to, to oni wstają bardzo wcześnie, czyli te pierwsze, w, w przypadku mojego syna i synowej, to, to te dzie- pierwsze dzieci, co się budzą, piąta trzydzieści, szósta, szósta trzydzieści, to oni już, to oni już wstają do tych malutkich. No i mają potem te dzieci, trzeba te drugie tak samo do szkoły przygotować, czyli no chyba tak jak w Polsce mi się wydaje, to samo. No, wstają, ubierają jedno śniadanie jakieś. No te śniadania tutaj nie są tak, tak dobre jak w Polsce. Muszę, muszę powiedzieć, że my tradycyjnie z żoną mieliśmy przez tyle lat zawsze no, takie porządne śniadania, ciepłe i, i dosyć e, też zróżnicowane, jeżeli chodzi o kanapki dla, dla dzieci do szkoły. E, tutaj no ci Amerykanie to tak odwalają troszkę, wiecie, to jest, jest tak raczej, co tam jest, to tam wrzucą zazwyczaj te, te zimne jakieś płatki na, na mleku, na śniadanie kanapka jakieś te, te, te no nie wiem, co oni tam robią z, z tym masłem i z tym peanut butter, nie wiem, jak to się nazywa, takie walą, no takie walą troszkę badziewie, nie wiem, czy to cała kultura taka, czy no, tak mniej więcej to wygląda. I no i, i praca, o, akurat mój syn i synowa pracują z domu, wiecie, także mają zrobione osobne sekcje, takie biura, mają praktycznie dwa biura zrobione w domu i, i, i pracują dużo. Jest bardzo duże wymagania, oni są obydwoje prawnikami i pracują dużo i, i, i no, zestresowani są oboje, prawie non-stop, ponieważ mają do czynienia z bardzo dużymi sumami pieniężnymi, tak jak mój syn, to są dziesiątki, czasami miliony, setki milionów dolarów, które on musi zatwierdzić, to, to jest, no presja jest olbrzymia, także no to mówię o takiej rodzinie amerykańskiej mojego syna, wie, wiecie. I, I w międzyczasie on się tam stara wyjść na jakieś ćwiczenia, czy pobiegać, czy coś tam, jak, jak ma między meetingami, czy między jakimiś, ma chwilę czasu, to na pół godziny, czy godziny gdzieś, gdzieś, gdzieś skoczy. A tak to w tygodniu, no do tej godziny piątej, piątej trzydzieści, jak ja przyjeżdżam z dziećmi do niego, to on jeszcze, jeszcze pracuje. No synowa, mówię, na ten, na pół etatu jest, no to już nie pracuje, także jest wtedy wolna i, i te dzieci bierze. I tak no, dosłownie obiad zaczynają dopiero o piątej, piątej trzydzieści gotować, także jedzą szósta trzydzieści, siódma albo nawet później często. A przedtem no tam prace domowe z tym starszym odrabiają, no i no tak, tak się to zamyka, tak jest tydzień dookoła i tak, no podobnie chyba mnie większość życia przeleciało z tymi dziećmi, że to tak, ten cały tydzień to było po prostu szkoła, praca, szkoła, praca, te dzieci i, i tam no, na treningi jeszcze się jeździło, bo te moje dzieci o, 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 trenowały, także się, się woziło non-stop. No i sobota, niedziela zostaje, czyli trzeba dom posprzątać, pranie zrobić. Te zakupy takie lepsze jakieś, jak trzeba wybrać jakieś owoce czy warzywa, no to trzeba zazwyczaj na właśnie sobota, niedziela się wyjeżdżało na coś takiego, no i jak się da, to jakieś wyjścia. Także w, Tak w przypadku mojego syna, no to jak chcę w tygodniu wyjść, co rzadko się zdarza, no to ja muszę przyjść do dzieci, wziąć dzieci te, te wszystkie pod opiekę i tutaj tak samo, no sobota, niedziela też, to jak nie, no zazwyczaj z dziećmi wszędzie chodzą, ale jak chcą wyjść na obiad oboje, to, to, no to niestety muszą mieć kogoś, wiecie, no w, w ich przypadku jest dobrze, bo nie muszą obcego zapłacić i, i się bać, wiecie, kto przyjdzie i jak się zaopiekuje, no ja, ja to robię. Także no takie, takie ich życie właśnie jest, no i starają się wyjeżdżać, wiecie, na te urlopy, ale też takie robią pod, pod kątem dzieci, no bo niestety dzieci są. Czyli co, no, no wyjeżdżają tam, gdzie się da z dziećmi. Muszą gdzieś wynająć albo dom, albo mieszkanie, albo jakiś duży pokój i, i mieć wszystko przygotowane po, pod tym względem, żeby te wszystkie dzieci mogły tam mieć zajęcie, żeby miały co robić i żeby wypoczęli. No i oni tak przy nich wypoczywają rzekomo, no. <laughs> Opisałem amerykańską rodzinę, czy nie? No, to było takie pytanie, to wam tak właśnie opowiadam, jak to, jak to wygląda i no i trzeba mieć, wiecie, takie zadowolenie z tych, z tych dzieci właśnie w tym, w tym wieku. I, i ten, te moje dzieci mają i ja też miałem, bo, bo jednak główną tą pociechą w tym czasie, w tym, no w tych latach, które bardzo szybko przelatują nam. Właśnie kiedy dzieci dorasta, dorastają, to, to te lata po prostu są, zlewają się, tak jak mnie to się zlało, zlało no dosłownie dziesięć czy piętnaście lat, wszystko jest tylko ten jeden ciąg, wiecie, te, te, tego, tego, tego kołowrotka, że, że te, tą presję w pracy trzeba za tego, że trzeba zarobić i że trzeba zapłacić, no i te dzieci, żeby były jak na, w najlepszym, wykształcone jak najlepiej, no i tam w sporcie czy w czymś, żeby zająć, żeby nie miały, nie myślały o głupotach i nie, nie o telewizji, wiecie. Także no to, tak, tak, no taki jest nasz, nasz cel życia w tym, w tym wieku, wiecie. To jest, to jest to, co robimy jako rodzice. No i, i tak jak mówię, mój syn tak robi, ja myślę, że tak większość Amerykanów, no tak właśnie, właśnie żyje. I tu kultura na południu jest, jest niby troszkę inna, ale jest bardziej rodzinna i ludzie mają więcej, więcej wychodzą z tymi dziećmi na zewnątrz, przez to też, że pogoda jest lepsza i, i chyba mają więcej dzieci tutaj niż, niż na północy. Także tak tylko ogólnie tak myślałem, wiecie, taki zrobię zarys życia rodzinnego tutaj, no nic mądrego nie powiedziałem, po prostu opowiadam e, <laughs> takie życie codzienne, bo ktoś zapytał się, jak się żyje tutaj amerykańskie życie. No ja, moje jest inne, bo jestem emerytem, tak, nie pracuję i, i moje to jest całkiem inaczej, to nawet nie będę opowiadał, zresztą pewnie znacie z tych wszystkich moich videos i z tego wszystkiego, co ja robię. <laughs> Nie wiem, będzie coś takie dziesięć minut <laughs> na dzień dobry. No, <laughs> tyle wam powiem tylko, ciao.